Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym promocyjnym spotkaniu publikacji autorstwa Tomasza Gałwiaczka i Zbyszka Jakubowicza Nad Odrą i Oławą – szkice turystyczno-krajoznawcze z okolic Oławy.
Tytuł.
Witam.
Dlaczego Nad Odrą i Oławą? No, tytuł powinien nasuwać skojarzenia do terenu, w którym żyjemy. Każdy człowiek, który żyje w pewnym otoczeniu geograficznym, historycznym, etnograficznym, religijnym, jakimkolwiek, tworzy pewną tożsamość. I książka być może też jest jakimś refleksją, jakimś odbiciem tej tożsamości.
Jest to efekt naszych wieloletnich badań nad naszą małą ojczyzną. W tej niewielkiej książeczce staraliśmy się ukazać nie tylko historię, zabytki, ale także walory przyrodnicze ziemi oławskiej.
Części. Gdyby pan mógł tak w skrócie wymienić miejsca, które pana zainteresowały. Lokalizacje, czy to są jakieś głazy pamiątkowe, czy krzyże. Po prostu, żebym się zorientował, że jeżeli czegoś tu nie ma, to już panowie pracujecie nad dalszym ciągiem. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękuję za to pytanie. W drugim zeszycie będzie również rozdział poświęcony głazom narzutowym oraz dębom pomnikowym na terenie ziemi oławskiej. Więc ten przekrój tematyczny staraliśmy się, żeby był w miarę interesujący, w miarę różnorodny, nie monotematyczny, żeby po prostu czytelnika nie zadręczyć treściami wyłącznie historycznymi. Będzie też krajoznawczy zwyczajnie jest wygodniejsza. No i właśnie te kwestie.
W poszczególnych oławskich miejscowościach. Myślę, że do tego warto będzie wrócić.